Grudzień na Wybrzeżu w najnowszej historii Polski jest szczególnym miesiącem. Co roku wspominamy tych, którzy zginęli na ulicach Gdańska i Gdyni. Polaków, którzy stracili życie, gdy władze PRL wydały rozkaz strzelania do robotników. W 1970 roku robotnicy zaprotestowali przeciwko podniesieniu cen. W starciach z milicją i wojskiem zginęło wtedy ponad 40 osób. W 41. rocznicę tych wydarzeń mszę świętą w kościele świętej Brygidy w intencji ofiar grudniowych koncelebrował arcybiskup Sławoj Leszek Głódź.
To bolesne daty polskiej historii, które szczególnie tu na Wybrzeżu nabrały tragicznego wymiaru. Jakże wiele ich śladów niezatartych, pozostających wciąż w ludzkich sercach, pamięci także naszej diecezjalnej wspólnoty, mieszkańców Gdańska, Gdyni, Wybrzeża.
13 grudnia 1981 roku wprowadzono w Polsce stan wojenny. Jedną z jego pierwszych ofiar na Wybrzeżu był 20-letni gdańszczanin i działacz Solidarności Antoni Browarczyk.
Zginął 17 grudnia 1981 roku. Miał zaledwie 20 lat. Przed nim życie piękne, otwierało się niebo, a został zastrzelony podczas rozpędzania demonstracji w Gdańsku pod Komitetem Wojewódzkim Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej.
Po mszy świętej w 30. rocznicę śmierci uczczono pamięć Antoniego Browarczyka, umieszczając symboliczny krzyż w miejscu, gdzie dosięgła go milicyjna kula. Robert Kwiatek ze Stowarzyszenia Federacja Młodzieży Walczącej, głównego organizatora uroczystości, przyznaje, że w tym miejscu, w tym czasie mógł zginąć każdy.
Kula leciała, tak? Tutaj były tego dnia ranne jeszcze inne osoby, 14-letni chłopak, jeszcze 20-letni chłopak. W budynku LOT-u były dziury po pociskach, w tych kamienicach były dziury po pociskach. Strzały, jak się okazało, były na wprost tłumu, czyli strzelano do ludzi, a nie w powietrze.
13 grudnia otworzył przerażającą Bardzo złą epokę w historii Polski. Najbardziej masowych i brutalnych represji od lat stalinowskich. Nawet po grudniu 70 tyle tysięcy ludzi nie wyrzucono z pracy, nie więziono, nie sądzono, nie pozbawiano mienia, nie zamknięto bez sądu.
Na miejscu, gdzie ustawiono krzyż, miała znaleźć się tablica upamiętniająca śmierć Antoniego Browarczyka. Niestety z powodów formalnych nie zgodziły się na to władze miasta. Stowarzyszenie Federacja Młodzieży Walczącej ma nadzieję, że na kolejną rocznicę spotkamy się już przy nowym obelisku.
Mamy nadzieję, że wszyscy nasi partnerzy, także i ci, którzy wspierają nas finansowo, a jest to w dużej mierze Kasa Stefczyka. Chcemy, żeby oni w tym uczestniczyli. Mam nadzieję, że się nie wycofają. No trudno, żeby się wycofali, bo to są ludzie, którzy historycznie też byli związani z tym okresem, więc myślę, że w okolicach rocznicy sierpniowej ta tablica powinna tutaj być, jeśli nie pojawią się inne okoliczności.
Związkowcy, kibice Lechii Gdańsk oraz pozostałe osoby biorące udział w zgromadzeniu upamiętniły też ofiary sprzed ponad 40 lat pod pomnikiem poległych stoczniowców. O wydarzeniach grudnia 70 co roku przypominają też uroczystości na przystanku kolejowym Gdynia Stocznia, gdzie padły pierwsze strzały wymierzone wprost w idących do pracy stoczniowców. Pamięta też Kasa Stefczyka, w imieniu której kwiaty pod pomnikiem ofiar grudnia 70 złożył wiceprezes Mirosław Dembiński.